Cześć, ja nazywam się Dante i tak jak obiecałem w filmie z ciekawostkami z Mortal Kombat Aftermath, w tym materiale ostatecznie odpowiem na pytanie, czy krypta w Mortal Kombat 11 jest kanoniczna. Dlaczego robię o tym filmik? Ponieważ pod materiałami, które poruszają temat wydarzeń z krypty, pojawiają się takie komentarze. I takich wpisów jest więcej. Nigdy nie chce mi się na nie odpisywać, więc następnym razem, jeśli ktoś napisze taki komentarz, w odpowiedzi będę wklejał link do tego filmu. Więc wydarzenia z krypty są kanoniczne? Nie, kurwa, nie są! Ale Dante, w następstwach pojawia się gościu z krypty. Zamknij się! NetherRealm Studio, wrzucając tego śmiecia do fabuły Aftermath, spuściło tyle gówna w kiblu, że aż szambo wyjebało. Aczkolwiek dwie rzeczy z krypty są kanoniczne, ale o nich powiem na koniec tego filmu. Teraz przedstawię wydarzenia ze Story Mode'a z MK11, które zaprzeczają temu, że krypta jest kanoniczna. Zacznijmy od Kano, którego szkielet możemy znaleźć w krypcie. W fabule MK11 Kano został zabity w bazie głównej Black Dragons, więc komu by się chciało przenosić jego ciało do jaskini Gora? Plus czaszka Kano w krypcie wygląda normalnie, a każdy, kto pamięta śmierć przywódcy Czarnych Smoków, wie, że pani Blade zrobiła mu dodatkową dziurę w głowie. Kolejną rzeczą mówiącą nam, że krypta nie jest kanoniczna, jest ciało Sektora. W fabule były wielki mistrz klanu Lin Kuei wysadził się w powietrze i zrobił boom, więc raczej nic by z niego nie zostało. Przedostatnim argumentem na to, że wydarzenia z krypty nie mają wpływu na główną linię czasową, są głowy wojowników, które nabijamy na pale. Kiedy miało się to wydarzyć? Po fabule Mortal Kombat 11 Aftermath złodziejaszek z krypty pozabijał i poucinał głowy wojownikom z uniwersum Mortal Kombat? W takim razie nie mamy na co czekać. Mortal Kombat 12 nigdy nie wyjdzie, ponieważ wszyscy bohaterowie nie żyją. Super, co? Dzięki, gościu. Jeśli te fakty was nie przekonały, no to na koniec zostawiłem argument, z którym nie da się dyskutować. Oto on. Już spieszę z pomocą dla osób, które nie mówią po angielsku. Aczkolwiek shame on you, jeśli w dzisiejszych czasach nie mówisz po angielsku. W prostych słowach, twórcy Mortal Kombat 11 popuścili wodze wyobraźni w kwestii wydarzeń w krypcie. Tak jak endingi w drabinkach nie muszą być kanoniczne. Jestem okropnym tłumaczem, wiem, ale mam nadzieję, że rozumiecie, co mam na myśli. Tego tweeta napisał Dominik Ciaciollo. Boję się, że przekręcam jego nazwisko, więc niech gościu sam się przedstawi.
Hi, I'm Dominic Cianciolo. I'm the story and voiceover director for NetherRealm Studios.
Na Wikipedii Mortal Kombat 11 ten pan jest przedstawiany jako scenarzysta. Natomiast Dominik sam o sobie mówi, że jest story director i voice over director, czyli reżyserem fabuły i dubbingu, chyba tak powinno się tłumaczyć te stanowiska? Jeśli sam pan Mortal Kombat pisze takie rzeczy, to nie ma o czym dyskutować. Temat zaorany. Krypta nie jest kanoniczna. Wszyscy fani Reptile'a, Ermaka i Kenshiego możecie spać spokojnie. Wasi ulubieni wojownicy żyją. Natomiast dla wszystkich fanów Gora mam złe wiadomości. Książę Shokan nie żyje. Możemy zobaczyć jego ciało w chapterze Jackie i Jaxa. A wszystkie wydarzenia ze Story Mode'a są kanoniczne. Tak jak gościu z krypty też funkcjonował w głównej linii czasowej, jednak zginął w świątyni Shaolin i nigdy go nie było na wyspie Shang Tsunga. Mam nadzieję, że teraz wszyscy już wiedzą, że krypta nie jest kanoniczna. Wszystkie wątpliwości zostały rozwiane. Jeśli spodobał Ci się ten filmik i chcesz być na bieżąco z nowymi materiałami na kanale, zostaw suba. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę. Ja się teraz będę z Wami żegnał. Z tej strony Dante. Cześć.